Jest inny Roman, bo zmieniłem moje nastawienie do życia. To się nazywało nastawić drugi policzek po hebrajsku. Aha, można iść w innym kierunku. To nie było tak, że ktoś mnie policzkuje, a ja go całowałem pierścień za to. Tak nie było. Tylko my mamy zobaczyć, że można żyć inaczej. Kiedyś, pamiętam, była taka bajka czy opowiadanie, że robak, który żył od początku swojego życia w chrzanie, wywiercił dziurkę, wygryzł dziurkę, obok stała gruszka. I on się wgryzł do, do tej gruszki i mówi, dlaczego ja w ogóle tam siedziałem tak długo? To o to chodzi właśnie. Nie, że ja porównuję nas do robaków, <laughs> tylko porównuję, że jest obok równoległy świat, z którego myśmy przyszli do tego równoległego świata. I ten drugi świat, do którego myśmy weszli, zanika powoli w tej chwili, ponieważ jest uzdrawiany. To się nazywa proces dematerializacji. A my przyszliśmy ze świata niematerialnego, żeby poznać siebie w materialnym świecie, w warunkach, których nie znaliśmy w wymiarach, z których przybyliśmy. Bo tylko tu możemy bardzo szybko się rozwijać. Tam, skąd przybyliśmy, jest miłość, równość, jedność, harmonia, a tu w ogóle tego to jest ignorowane. Więc my chcieliśmy wiedzieć, jak zareagujemy na taki świat. To jest tak na zasadzie, jak gadają w Katowicach, tego w domu nie ma. To dokładnie tu jest to. W domu tak nie jest. Tam jest dom. Tu nie jest nasz dom. Natomiast nas przykuwają telepatycznie, nie tylko telepatycznie, nawet hipnotycznie do pewnych miejsc na materii. I wtedy my nazywamy miejsce, w którym przyszliśmy na świat, naszą ojczyzną. Albo globalnie to jest moja planeta, to jest mój świat, to jest nasz świat, my ludzie. To wszystko są programy, jakie na nas nałożono i jakie nam włożono w podświadomość i w świadomość. Żadne dziecko, to znaczy dostarczony człowiek temu światu, po angielsku kobieta dostarcza dziecko, a nie rodzi. Delivering the baby.
Wszystkie panie są ruchomymi, ruchomymi portalami i przez te portale, to się można to uznać za rodzaj channelingu, przychodzą dzieci na ten świat. Teraz tego dziecka najpierw tam nie było. Tam powstał nowy twór. Ten twór przyjął formę, kształt i został dostarczony. Każdy taki twór jest naznaczony, my mamy wszyscy tak zwane linie papilarne. Dlaczego? Ponieważ w tej hodowli pewne istoty muszą wiedzieć, które trzody są ich. I dlatego wszędzie, w Ameryce w ogóle opętani są w tej chwili. Więc byle co oni zaraz zajmują, bo ktoś tak sobie życzy. Zajmują linie papilarne. Za byle co. Nawet nie za byle, rutynowo na przykład. Komuś zależy na tym, żeby wiedzieć, kto jest gdzie, według tych linii papilarnych. Istoty, które spadły kilka razy na ziemię, bo oni za pomocą różnych promieni zrzucali to, co my nazywamy U F O, czyli te ślizgacze magnetyczne, nie mają tych linii, bo nie są niewolnikami. A my mamy. O, to niedobrze, nie szkodzi. Ma się mamy dalej rozwijać jako niewolnicy, czy nie jako niewolnicy. Nawet jako niewolnicy jeszcze bardziej powinniśmy się chcieć rozwijać. W chwili, kiedy znowu wracam, jeżeli się boimy czegoś, natychmiast się otwieramy na coś bardzo złego. Na sugestie z zewnątrz, a anteny mają iść do wewnątrz, bo tam jest jeden, jedyny głos w każdym z nas, który nigdy nie kłamie, to jest głos wewnętrzny. Wszystko inne z zewnątrz to już nie jest tak. Ja jestem głosem zewnętrznym w tej chwili dla was. Ale jak ja mówię w imieniu wewnętrznego głosu, to wy wewnątrz czujecie, czy się zgadzacie z tym, czy nie. Tylko dlatego, bo w was jest ten sam głos. I wtedy jest prawo rezonansu. Inaczej Roman, przestań z tym. To ja nie przestanę, bo dalej będę mówić dla tych, że nie mówili tego, przestań z tym. Bo ja <laughs> nie jestem po to, żeby dawać wykłady. Jestem po to, żeby uaktywnić głos wewnętrzny w każdym bracie i siostrze duchowym. Ja jestem tylko radiem, a raczej nawet nie radiem, jestem listonoszem, który przynosi pewne dane. Przerwa, czasem w przerwach jestem biustonoszem, ale to już jest na planie materialnym. Ja jestem listonoszem i przynoszę pewne informacje na ten świat.
Te informacje to są częstotliwości. Kto reaguje na tą częstotliwość, znaczy, że w sobie ma to samo. To znaczy, że ja trafiłem do właściwych duchów. Wy jesteście właściwymi duchami, inaczej byście nie przyszli tu, tylko byście pojechali do Chicago na mecz, powiedzmy, Chicago Bulls i oglądalibyście mecze, powiedzmy, bokserskie. Są ludzie, że chodzą na takie różne spotkanie i im się to podoba. Zaraz, ja tu miałem gdzieś flaszkę. Jesteśmy w Polsce, bez flaszki nie ani rusz. Muszę się napić. Woda jest elementem boskim i woda istniała, zanim powstało ciało, zanim powstał człowiek. Ogień, woda, ziemia i powietrze. Do tego jeszcze Chińczycy dodali metal, a niektórzy drzewo. Ale ogień, woda, ziemia i powietrze to są te elementy, z których my jako duchy jesteśmy stworzeni. Tego na medycynie się nie studiuje. My tam studiują, prawda, organy wewnętrzne i tak dalej. Dusza właściwie nie istnieje. Takie są chwilowo, taki jest stan świadomości na planecie, na którą dotarliśmy. Wszystko, co odbywa się na tej planecie, można popatrzeć na to z perspektywy stanu świadomości. I wszystko, co się dzieje w życiu, można na to popatrzeć z perspektywy stanu świadomości. W tym samym czasie, że myśmy się teraz tutaj spotkali, stworzyliśmy pewne pole. Pomijając już ten, to, co mówiłem, że niby Łódź, że niby Polska, że w Europie, to wszystko się liczy na planie materii. Ponieważ myśmy stworzyli tu pole i transmitujemy, dziękuję, i transmitujemy energię, pewne istoty, to nieważne, że tu jest sufit nad naszymi głowami, to są atomy skupione, to wszystko. Widzą to pole. Jesteśmy w komunikacji z istotami, które są dla nas przyjazne.
Równe przyciąga do siebie równe, podobne przyciąga do siebie podobne, obustronnie. Ale światło przyciąga do siebie wszystko, dlatego czasem zakłócają nam komunikację. Skoro oni biorą sobie prawo nam zakłócać, my mamy prawo harmonizować. Zamiast się denerwować, irytować, wkurzać i takie różne inne reakcje. Pytanie jest, jakie każdy może sobie zadać w każdej sytuacji życiowej, jest następujące. Czy ja reaguję, czy ja żyję? Czy ja już wiem, czy reaguję? Jeżeli reaguję, znaczy dałem się wciągnąć w jakieś niepotrzebne rozmowy, w udowodnienie, w naukowe jakieś tam, powiedzmy, udowadniania. Dzisiaj wszystko musi naukowo być udowodnione. Na przykład jak coś nie jest naukowo udowodnione, znaczy tego nie ma. Jak czegoś nie ma w Wikipedii, to nie istnieje w kosmosie. To, to nie ma sensu w ogóle, ale są ludzie, dusze, które są w takim stanie świadomości, że wierzą, że tak jest. Skoro wierzą, nic nie wiedzą, bo wierzą. Inni nie wierzą im w to, też nic nie wiedzą. Ale my żyjemy tym, co do, już zebraliśmy jako doświadczenie życiowe. Nie musimy wierzyć, my wiemy, jak jest, bo mamy doświadczenia. Jak jeszcze czegoś nie doświadczyliśmy, możemy sprawdzić to na sobie i zobaczymy, jak się czujemy, bo my jesteśmy uczuciem, a nie myślami, ani słowami, ani uczynkami. Jesteśmy uczuciem. Jeżeli ja przekazuję informację, każdy z nas jest żywym prawem kosmosu, to my jesteśmy prawem, prawem życia. Kto to czuje? Proszę bardzo. A kto nie czuje? Ręka do góry. Czy jest ktoś tutaj ze służb specjalnych? Ręka do góry, proszę. Nikt się nie przyznał znowu. Raz mi się to udało i ktoś tam szybko <laughs> zadał rękę z powrotem. Ale to jest właśnie to, o czym ja mówię, reakcja. Bo jednak nawet w takim człowieku, który to robi i go wysłano, jednak to jest dziecko Boże, jednak jest w nim światło, on gdzieś czuje, że on z tego żyje, co on robi, ale on wie, że tak nie powinno być. No tak, ale nie będę pracował w McDonaldzie, przecież gdzieś tam mył podłogi.
Za to jest cena. On ma prawo wyboru. My nie mamy prawa wolnej woli. To Kościół wmawia takie rzeczy, że mamy wolną wolę. Dlatego, że jest wolna wola, ten świat tak wygląda dzisiaj. Każdy robi, co mu się podoba. To jest samowola. My mamy wolny wybór. To jest ważne. Mamy wolny wybór, ale nie ma już innej szansy teraz. Jeżeli my dochodzimy do tego, że jesteśmy duchami, które żyją w ciele, to rozpoznając powagę czasu, w którym żyjemy, każdy z nas może sobie zadać pytanie, czy ja mogę już żyć bez ciała? To nie znaczy, że każdy ma iść do domu, się zaszczelić albo powiesić. Na ten numer służby specjalne a la C I A w Ameryce na przykład zakładało różne sekty, ugrupowania, które dochodziły do wniosku, że trzeba popełnić samobójstwo. I popełniano, bo ludzie robią wszystko, nawet jeżdżą w maseczkach na rowerze po lesie. Ja widziałem, jak chłopiec dziewczynie przyniósł coś w ręce. Ja siedziałem tutaj w pociągu przy oknie. Pociąg stanął i ona wchodzi, odwraca się, on jej daje coś tam, takie pudełeczko z McDonalda i Coca-Colę, po czym ona się schyla, ona w maseczce, on w maseczce, dali sobie buzi i on poszedł. Ja się zastanawiam, jak oni będą robić dzieci. Przecież to trzeba zdjąć maseczkę, tak zwane majtki. Jeżeli ludzie bezmyślnie noszą majtki i matka idzie z dzieckiem...
Roman, jest na to instrukcja.
Słucham?
Jest na to instrukcja przez drzwi.
Przez drzwi?
Tak było pokazane.
Jeszcze nie ćwiczyłem tego.
Była taka instrukcja.
Przez zamknięte, przez zamknięte drzwi.
Dziurka, dziur, tak, zamknięte drzwi, dziurka w drzwiach i heja.
No, nie wiem, mój ojciec był bakteriologiem, ale to już mówię wam, że to, co teraz się dzieje na świecie i ludzie się pytają później, panie Romanie, co to jest właściwie ta hipnoza? Ja się patrzę, ma maseczkę. Je, oni normalnie żyją już tym, że to należy, tak jak majtki, ja wiem, jak staniki, jakieś takie historie, tam podkoszulek, to się ubiera rano bezmyślnie i się z tym wychodzi na świat zewnętrzny. Widziałem, jak matka pcha wózeczek i chłopczyk siedzi w wózeczku z maseczką. Matka w maseczce, chłopczyk z maseczką. Ten chłopczyk wkrótce będzie chłopcem, później będzie młodzieńcem. On będzie wychodził na świat w maseczce, jeżeli tak rząd czy ktokolwiek powie, on nie będzie czuł nawet, jemu to nie będzie przeszkadzało. Czy jest ktoś na, w tej chwili, tu, w tym pomieszczeniu bez majtek?
Wszyscy ubraliście majtki. Zauważcie, że dawniej majtki nosiły tylko kobiety, a mężczyźni nosili kalesony, ja wiem, jakieś gacie, ale kobiety no, chodziły w majtkach przez setki lat. Dawniej miały nawet majtalony takie długie. Teraz już stringi zostały jeszcze. Później zrezygnują z tego też. Chodzi mi o to, że to się robi automatycznie, z automatu. Nikt się nie zastanawia nad tym rano. I mężczyźni dziś kupują coś, na czym jest napisane majtki męskie. I nie mogą być majtki męskie w świecie, z którego ja pochodzę. Ale dzisiaj już są różne gender i takie różne historie dziwne i może być. Mam pacjentkę, która weszła na pocztę i opowiedziała mi to. Weszła na pocztę i nagle tam ludzie, nie ta panienka, ludzie mu, tak bez maseczki pani sobie tu tego. Ona zdjęła się majtki, ubrała sobie na głowę. Załatwiła wszystko, zdjęła, ubrała i wyszła. Ja kocham takie istoty. To jest to. Mnie zatrzymano kiedyś, że ja nie mam maseczki. Ja mówię, naprawdę ja po goleniu sobie zrobiłem maseczki rano, bo mnie piecze skóra zawsze. On mówi, nie proszę pana, ta, taką maseczkę jak wszyscy. Ja mówię, ale ja nie jestem tak jak wszyscy. Dlaczego nie? Ja mówię, bo nie chcę. Pan powinien mieć maseczkę. Ja mówię, może powinienem, ale ja nadal nie chcę. Proszę założyć maseczkę. Ja mówię, proszę mnie zostawić w spokoju. Ja tu pracuję i muszę panu powiedzieć, ja mówię, ale ja nie pracuję tu. Pan tu zarabia pieniądze, ja przyszedłem wydać moje pieniądze, to jest duża różnica. Ale patrząc na twarz tego biednego człowieka w hipnozie, ja zrozumiałem, że on nie może inaczej. On nie może, bo on też żyje w strachu. On chce na koniec miesiąca dostać pieniądze. On ma żonę, dzieci, może do sąsiadki też tam daje troszeczkę, parę złotych. Słuchajcie, oni się boją, ci funkcjonariusze. Oni funkcjonują, czyli są zrobotyzowani. Ale oni gdzieś wewnątrz też wiedzą, że to nie ma sensu, a jednak to robią. To się nazywa choroba. Jeżeli człowiek sam siebie, to jest samogwałt. Jeżeli ktoś coś takiego robi, że czuje, że tak nie, a jednak robi to, to to jest, to jest gwałcenie duszy, czyli siebie samego. To się musi źle skończyć wtedy, to powstaje wewnętrzny konflikt.